Jest nam niezmiernie miło powitać wszystkich w ten piękny zimowy wieczór na naszym balu studniówkowym.
Mamy nadzieję, że będzie to niezwykły bal, który uświadomi nas o tym, że już wkrótce przekroczymy symboliczny próg dojrzałości.
Niebywałość tego wieczoru sprawia, że wszyscy czujemy się wzruszeni.
Każdy z nas pamięta moment, w którym po raz pierwszy przekroczyliśmy próg szkolnych murów.
A to już niebawem, za symboliczne sto dni, czeka nas trudna matura.
Powierzając na te parę lat nasze dzieci Państwa opiece, niewątpliwie większość z nas, rodziców,
Mieli z pewnością pewne wątpliwości, czy poradzicie sobie Państwo z ich często niesfornymi charakterami.
Dziś stoją przed nami w pełni ukształtowani
dorośli ludzie z własnymi marzeniami i planami na przyszłość.